Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj mam przyjemność zaprosić Was na prezentację mojego najnowszego albumu, albumu dziecięcego, który powstał z kolekcji Sleep Dreams. Sleep Dreams jest słodką, bardzo kolorystycznie neutralną kolekcją, pasującą zarówno dla chłopca i dla dziewczynki. Dzisiaj przed Wami odsłona wersji dla dziewczynki. Myślę, że jest bardzo słodka i delikatna. Taki był plan. Mam nadzieję, że został zrealizowany. Nasz album powstał tak naprawdę ze wszystkich padów papierów, jakie są, czyli dwudziestek, piętnastek oraz trzydziestek. Dodatkowo został wzbogacony o kartę do Project Life'u oraz oczywiście o dodatki w postaci chociażby kwiatków, chociażby elementów dodatkowych do wycinania. Nasza okładka jest bardzo delikatna. Ja uważam, że okładki nie powinny być bardzo takie trzy D, dlatego też starałam się ograniczyć swoje umiejętności dodawania warstw. Jest tutaj bardzo spokojnie, bardzo kolorystycznie, neutralnie. Jest literka A. A może imitować oczywiście A jak album, ale też jest to pierwsza litera alfabetu. Jest to pierwsza litera imienia mojej córeczki. Mamy bodziaka słodkiego, który jest tutaj w kolorze różowym, w wersji chłopięcej będzie troszeczkę inny wzór, tutaj jest bardziej taki dziewczęcy. Mamy grzbiet, grzbiet jest delikatnie ozdobiony papierem plus wstążką. No i że to jest dziewczynka, to oczywiście karoca metalowa musi być dla każdej princesy. Myślę, że nasze dziewczynki będą bardzo zadowolone, gdy zobaczą swój album właśnie z takim wozem, z taką karocą. W środku mamy kolorystykę dalej neutralną, miesiąc urodzenia mojej córki, mogę oznaczyć datę, dzień, w którym się urodziła. Jest to strona bardzo delikatna, ale też taki był zamiar. Tu mamy oczywiście już pierwszy schoweczek, mamy nóżki, stópki różowe, jak to na dziewczynkę przystało. Mamy kopertkę do schowania jakiejś na przykład cennej dla nas pamiątki pierwszej, na przykład tego bileciku na rączkę ze szpitala. Mamy tutaj kartę, kartę tutaj mamy do wpisania albo wspomnienia, możemy też ją ozdobić papierem i będziemy miały miejsce na zdjęcie. Ja pomyślałam, że zostawię sobie tutaj pierwszą adnotację, której pomyślałam o mojej córeczce, bo nie ukrywam, że takie były. <laughs> Następna strona to jest, zanim, zanim do niej przejdziemy, mamy tutaj schowek. Z tej strony też mamy schowek, zapomniałabym Wam pokazać. Jest to oczywiście karta z dodatków, imię, data, waga, wzrost. Z drugiej strony byłby taki sam wzór, te same napisy, ale właśnie w języku angielskim. Ale stwierdziłam, że polski w stu procentach wystarczy i okleiłam drugą stronę. Tutaj zrobiłam również sobie miejsce na jakiś schowek, bo przecież mamy bileciki też w razie W mają, prawda? W szpitalu. Kolejna strona to najpierw jest tag. Tak, tutaj zrobiłam taki duży tag z mniejszymi, możliwość zapisania informacji na tagu, można umieścić zdjęcie. Jak najbardziej będzie to możliwe. Chowam taga. No i kolejne strony. Tutaj mamy troszeczkę stronę bardziej rozbudowaną. Mamy, zobaczcie, dużo miejsca na zdjęcia. Mamy również schowek w postaci kopertki i miejsce na notatki, na zdjęcia. Dodatkowo jeszcze muszę wspomnieć, że, że tutaj jest jeszcze miejsce na taga. Kolejna strona. Tu mamy mały uchwyt. <laughs> Mamy miejsce na zdjęcia. Tutaj jest koperta, więc też możemy coś wsunąć. Mamy tutaj też taga. W środku jest jeszcze miejsce na zagospodarowanie, na napisanie dla nas cennych informacji. Kolejny schowek. Tu mamy kartę. Kartę możemy na takiej karty przykleić. Bardzo dla nas ważne informacje jakieś napisać. Możemy przykleić zdjęcie, możemy napisać jakieś informacje. Tak naprawdę tutaj jest pełna dowolność. Ja jeszcze postanowiłam zrobić sobie napisy. Napisy. Pierwszy rok życia dziecka, czyli najważniejsze chwile zostaną wypisane. Gdy będę wklejała zdjęcia, to wtedy właśnie przykleję napisy. I tu mamy kolejny schowek. To on jest trochę na magnesy. Zobaczcie. Jest na magnesy. Pomieści małe zdjęcia. Ogólnie album mieści same te duże zdjęcia. Jest jedno czy dwa miejsca, w których można schować takie mniejsze zdjęcia wydrukowane z drukarki. Ja lubię takie zdjęcia drukowane z drukarki, ale też wiem, że Wy lubicie wywoływać zdjęcia, dlatego też tym razem powstała taka wersja bardziej um, na dużą formę zdjęć. No i słuchajcie, mamy kolejne miejsce na schowek. Mamy tu też miejsce na schowek. Tu mamy też możliwość, zobaczcie, otwiera nam się, czekajcie, opa, opa, opa. Otwiera nam się Mamy dużo naprawdę miejsc na nasze zdjęcia, na zdjęcia naszych dzieci, na ważne życiowe, jakby tutaj coś mi się tu skleiło. Zobaczcie, tu mi się coś skleiło, ale tak to wygląda. Kolejna strona. Mamy tutaj miejsce oczywiście na schowek. Tu mamy drugi jeszcze schoweczek. Kolejny schowek jest tutaj. Jest to znów forma bardziej rozbudowana. No i tu mamy taką małą kieszonkę na jakieś notatki dla nas istotne. Myślę, że w ciągu tego pierwszego roku życia jest bardzo dużo momentów wartych opisania, chociażby pierwsze kroki. Tu mamy karteczki. Te karteczki oczywiście możemy zastąpić chociażby zdjęciami. Tu mamy schoweczek na jakiś drobiazg. Dodatkowo możemy wkleić piękne, duże zdjęcie. I tutaj też mamy miejsce na duże zdjęcia. Mamy kartę z tyłu, możemy je opisać. A tutaj mamy ramkę, w którą możemy włożyć zdjęcie. Tutaj kolejny schowek na zdjęcia. Dlaczego tutaj zostawiłam dużą przestrzeń? Pomyślałam, że można tutaj takie bardzo duże rodzinne zdjęcie wkleić, a takie miejsca też są potrzebne, dlatego tak bardzo minimalistycznie została ozdobiona ta strona. No i ostatnie strony to też są strony do zagospodarowania zarówno w tekst. Tu mamy na przykład buziaka, którego możemy pięknie opisać. Mamy też kartę na zdjęcie i na informacje. Mamy również oczywiście na duże zdjęcia miejsce w postaci takiej książeczki. Tak więc bardzo dużo zdjęć z pierwszego roku życia dziecka tutaj się na pewno zmieści. Album w całości zostanie dodatkowo ozdobiony oczywiście o zdjęcia, a w momencie, kiedy dodam te zdjęcia, to wtedy oczywiście będę miała możliwość doklejenia napisów. Napisów, każdy takie napisy może stworzyć. Ja je stworzę dla moich warsztatowiczek. Każdy moment z życia dziecka będzie można właśnie też w ten sposób ozdobić, aby nie umknęły nam żadne najważniejsze sytuacje z jego początków, z jego życia. Tak więc mi się bardzo podoba ten album. Kolorystykę wybrałam, żeby była właśnie różowa, ale nie ukrywam, że niebawem powstanie również wersja dla chłopca, bo u nas w rodzinie też będzie chłopiec. Co prawda nie mój, <laughs> bo mojego brata, ale będzie. Tak więc ja dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że album Wam się podobał. Jest w formacie dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów.
Jest bardzo grubaśny, muszę Wam przyznać, że jest bardzo, bardzo grubaśny. Zobaczcie same. Jest y, zrobiony, myślę, że jest bogato ozdobiony, choć chciałam, żeby był bardzo minimalistyczny z racji tego, że po prostu jest to album pierwszy rok dziecka. Myślę, że nie ma co odwracać uwagi od zdjęć naszego dzidziusia, bo on jest tutaj najważniejszy. Ja Wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że będziecie tak się dobrze bawić z papierami, jak ja się bawiłam z kolekcją moją najnowszą Sleepy Dreams. Czekam na Wasze projekty i zapraszam oczywiście do siebie, do Alchemii, gdzie odbędą się warsztaty właśnie z tego albumu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!